Dzień dobry, witam kochane dzieci z zespołu Arabeska. Dzisiaj przed nami pierwsza lekcja tańca jazzowego. Nauczymy się paru kroków tańca jazzowego, które będą wykorzystywane w naszym układzie Ulice Nowego Jorku. Oczywiście tańczyć mogą dzisiaj i dzieci meloniki, czyli grupa druga, i grupa pierwsza, czyli koty. Ale tańczymy sobie parę kroków, później tylko dla meloników będzie układ dzisiaj pokazany. Proszę bardzo, zaczynamy od tańca jazzowego. Taniec, krok jaki? Krzyżny. Krzyżujemy nóżką prawą przed lewą i mocno wyciągamy rączki na zewnątrz. Jedna prawa jest u góry, a lewa do boku. Teraz krzyżując lewą nóżkę przed prawą, rączki skrzyżowane i znowu odstawiamy prawą nogę i tym razem prawa do góry. Jeszcze raz. I raz. Ręka lewa do góry i raz. I dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. Rozumiemy? Krzyżujemy i prostujemy rączki i nóżki. Krzyżujemy, prostujemy rączki i nóżki. I raz, dwa, trzy, cztery i mocno z akcentem hop, hop. Dobrze? To na razie wystarczy. To jest krok krzyżny. Uczymy się teraz obrotów chaîné. Wiadomo, znamy to już z baletu, ale z melonikami będzie trochę problem, bo musimy trzymać kapelusze. Uwaga, chaîné. Obrót, obrót, zeskok obu nóż w drugą pozycję, uniesienie kapelusza do góry. Jeszcze raz. Uwaga. Chaîné, chaîné, druga pozycja, uniesienie kapelusza. Zrobimy trochę szybciej. Uwaga. Chaîné, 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 hop. Jeszcze szybciej. I chaîné, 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 hop. Zeskok obu nóż. I to jest już ostatecznie do naszego układu. Teraz będzie taki śmieszny krok, jakby przeplatanka, ale tylko prawą nogą. Próbujemy. Trzymamy kapeluszek, kto ma w domu jakiś rekwizyt, tak w okolicach brzuszka, krzyżując prawą nóżkę przed lewą, ruchem bardzo szybkim, zgięte kolanka, raz, dwa, przystępujemy i akcent wyprostować rączkę do góry i lewą nóżkę przekrok. I raz, dwa, trzy, prostujemy prawą rączkę i znowu raz, dwa, trzy, prostujemy lewą rączkę i raz, dwa, trzy i prostujemy prawą. Czyli powracając do kroków. Jak prawa nóżka krzyżuje się przed lewą, to lewa wychodzi do boku. Wówczas lewa ręka z jakimś kapeluszem. I teraz, jak lewa przed prawą, to która nóżka? Prawa wychodzi do góry i prawa rączka z kapeluszem. Jeszcze raz powtórzymy i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Możemy coraz szybciej. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to był trzeci krok. A teraz ostatni krok. To będą już troszeczkę uczyłyśmy się z przekątnej.
Krok ze skokiem połączony z pozycją passé. Pozycja passé umiemy. Nóżka wykręcona, tak? W tańcu jazzowym jest czasami zakręcona. My będziemy korzystać właśnie z tej zakręconej i robimy po prostu skok, czyli prawa noga do przodu, lewa się krzyżuje i w tym momencie mamy skok. Jeszcze raz. Prawa nóżka, lewa krzyżuje i skok. I teraz spróbujemy zrobić ten skok. Raz, dwa, skok. Znowu raz, dwa, skok. I raz, dwa, skok. Jeszcze raz powtórzymy. Uwaga. Zrobimy to w linii poziomej. Raz, dwa, skok. Raz, dwa, skok. Ja zatrzymuję, żeby zobaczyć tą pozycję skoku. Mamy pasę rączki. Jedna do góry prosta, druga zgięta. Ok, możemy spróbować w lewo. Raz, dwa, skok. Raz, dwa, skok. I trochę szybciej. Raz, dwa, skok. Raz, dwa, skok. Dobra, to był skok z passé. I ostatni krok, który jest wykorzystywany, to jest bardzo mocny grand nóżką, ale nóżka robi takie koło, czyli mocno się rozciągamy przed tym krokiem, tak? Bardzo mocno rzucamy sobie w domu grand battement, bardzo mocno, tak, z pięć minut dziesięć, a później już możemy zrobić rondę. Rondę wygląda tak, że rzucamy nogą kółeczko. Próbujemy, stoimy na lewej nodze, tak? I mocno prawą kółeczko. Jeszcze raz. Lewa i prawa kółko. Po czym robimy oczywiście to w partnerowaniu. Mniejsze dzieci, czyli koty, przechodzą pod nami, a my stoimy w takiej pozycji drugiej, tak? Czyli jeszcze raz rondę. Hop! I bierzemy dzieci i przechodzą pod nami. Hops. I teraz my jesteśmy w środku, robimy obrót i jest pozycja tańca jazzowego. Tym kończymy też nasz kawałek, ten fragment, który się uczymy dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do widzenia, do następnej lekcji.